Moim dzisiejszym gościem jest profesor Zdzisław Krasnodębski. Panie profesorze, e, jakie motywy są działań rządów Platformy Obywatelskiej, Donalda Tuska? Czy to, co robi w Polsce, to jest kwestia braku wiedzy, czy może ma jakieś cele zewnętrzne?
Ja myślę, że to na pewno nie jest y, brak wiedzy. Ja myślę, że to jest bardzo świadoma polityka i to w zasadzie polityka oczywiście pewnego obozu, prawda, czy koalicji rządzącej, ale niewątpliwie jest to polityka osobista Donalda Tuska, bo on jest osobą dominującą, no można powiedzieć wręcz to jest taka yy, prawie że dyktatura osobista, tak, bo podejmuje decyzje, no, może nawet decydować o tym, czy jakiś dziennikarz prowadzi sprawozdanie z olimpiady, czy, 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 czy nie, więc to jest oczywiście, on jest, ma bardzo silną pozycję w swoim obozie i to są takie rządy już autorytarne. I teraz one się opierają oczywiście na, na, na wiedzy i na pewnym przekonaniu, myślę, bardzo ugruntowanym w, w świadomości Donalda Tuska, mianowicie, że Polska powinna się wtopić w tę taką całość już quasi państwową, prawda, może nawet państwową, jaką jest Unia Europejska. To jest taki oczywiście bardzo specyficzny twór polityczny, czy bardzo specyficzne państwo federalne już w zasadzie, no z ośrodkami władzy i będziemy bliżej tych ośrodków władzy, no tym będzie lepiej dla kraju, no ale jednocześnie oczywiście to te ośrodki władzy wyznaczają te zewnętrzne, te warunki brzegowe dla naszego rozwoju, cele strategiczne i tak dalej. I w tym sensie to jest dosyć świadome podporządkowanie Polski tym wpływom zewnętrznym. Ja przypuszczam, że no już pomijając tam cechy oso- osobowe pana, pana premiera, no to on się tym kieruje takim poczuciem, że to nie tylko będzie dla niego dobrze, tylko będzie dobrze dla, dla, dla kraju i dla jego mieszkańców, prawda? Czy to będzie dobre dla Polski jako tworu politycznego, to tutaj mam bardzo, czy państwa, to mam bardzo daleko idące wątpliwości, prawdopodobnie nie.
Czy Donald Tusk realizuje taką samą postawę, jaką realizowali przywódcy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i nawet nie ma jakichś takich ambicji wybicia się na jakąś niezależność, jaką miał na przykład Gomułka?
No, ja myślę, że on by na pewno chce mieć jakąś autonomię regionalną. Być może niektórzy mówią, wczoraj miałem na ten temat ciekawą rozmowę tutaj z polskim dyplomatą ciągle, który uważa, że on, że on ma jakieś ambicje, prawda, takie bycia jakimś ważnym członem tego imperium albo nawet czołowym politykiem. No wszyscy pamiętamy w Związku Radzieckim tak, że były z tych republik, prawda, poszczególnych. Chruszczow był kiedyś tam chyba sekre, sekretarzem Ukrainy, prawda, a no, nie wiem, Stalin był Gruzinem, no więc ta elita była ponadnarodowa, tak jak w każdym imperium.
Ukrainy.
Ja nie mówię, że stopień represywności, opresywności jest taki sam. Nie, no oczywiście jest to zupełnie różne. Ale tu mamy też rzeczywiście w Europie takie kształtowanie się pewnej elity ponadnarodowej i Donald Tusk, myślę, że w jego, on tak odczytuje znaki czasu, to jest zgodne z jego osobistym interesem i on się zresztą no, był przecież przewodniczącym Rady Europejskiej, więc się utożsamiał. Jeżeli on mówi dzisiaj, że on zwalcza czy chce rozliczać rządy, rządy Zjednoczonej Prawicy i porównuje to w ogóle do sytuacji po upadku trzeciej Rzeszy, prawda, albo no, po drugiej wojnie światowej też w Jugosławii, to w jakimś sensie jest, jest szczery, ponieważ on y, uważa, że to jest to, prawda, no, historia zmierza w kierunku tejże, tejże, tejże Europy czy Unii Europejskiej. On sam jest częścią tej elity zarządzającej, czy chciałby być, bo trochę go tam trzymają na dystans, prawda, nasi, nasi ko, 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 koledzy z Paryża i, i, i Berlina. No ale to jest ten cel i w związku z tym musi zdławić opór reakcji, jaką dla niego jest Prawo i Sprawiedliwość, czy w ogóle Polacy o tradycyjnych poglądach przywiązani do idei Polski suwerennej, nawet w takim stopniu być może jak ten Gomułka myślał kiedyś, prawda, w ramach, w ramach bloku, bloku sowieckiego, więc tak, to są jego, jego przeciwnicy. Na szczęście no, nie posługuje się metodami bardzo gwałtownymi. Ja nawet tutaj w naszej, w naszym kongresie Jan Rokita twierdził, że Donald Tusk jest zbyt łagodny, znaczy jest bardziej łagodny niż on się spodziewał, że zastosuje jeszcze ostrzejsze środki, prawda, rozprawy z, z, no, z tymi, powiedzmy, tradycyjnymi Polakami, których, których on by chciał wyeliminować z życia politycznego, ale ta eliminacja odbywa się poprzez, nie wiem, dymisję, usuwanie z życia publicznego, odcięcie od możliwości prowadzenia działalności i tak dalej, no ale nie przez jednak represje czysto fizyczne i przemoc fizyczną. No ale tak.
Od kilku, jeszcze kilka dekad temu lewica i pseudoliberałowie w trzeciej R P Mówili o tym, że są zwolennikami demokracji, tolerancji. Czy dzisiaj już te środowiska nawet werbalnie zaczynają przyznawać, że nie po drodze im z demokracją, z takimi wolnościami klasycznie liberalnymi?
No tego oni nie mówią, bo to byłoby zbyt kompromitujące, bo jednak demokracja jest pewnym dogmatem, ale robią inne, inny zabieg mają, prawda? Dzielą partie polityczne na demokratyczne. Demokratyczne to są te, które są im bliskie, i niedemokratyczne, te, które są ich konkurentami i przeciwnikami politycznymi. To się zresztą dokonuje w całej Europie. W związku z tym można powiedzieć, no, używamy metod, prawda, które są niezgodne oczywiście z klasyczną definicją de- demokracji. Tak zresztą było już w dwa tysiące piętnastym roku, gdzie kwestionowano władzę Zjednoczonej Prawicy, mimo że miała mandat demokratyczny. Więc oni powołują się na demo-, demokrację po to, żeby eliminować swoich demokratycznych konkurentów. No to na tym, na tym polega i stąd jest to pojęcie demokracji walczące, tam Wehrhafte Demokratie, które się pojawiło teraz w polskim języku. No i to znaczy, że w gruncie rzeczy można dosyć, no właśnie, w sposób dosyć brutalny eliminować konkurentów politycznych z, ży- z życia, prawda, politycznego pod hasłem, że się broni demokracji przeciwko, przeciwko rzekomym nie, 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 nie demokratom. No to się oczywiście zawsze źle kończy, ponieważ jak wi- wiadomo, no demokracja opiera się jednak na, na prawach opozycji i prawach mniejszości, prawda? I prawach opozycji tego, żeby mogła w przyszłych wyborach ewentualnie wygrać wybory. I tylko dodam, że Zjednoczona Prawica, ten rząd nigdy tego nie kwestionował, tej, te, tych praw opozycji i zawsze mówił, to opozycja no, w dwa tysiące piętnastym roku postanowiła zostać opozycją totalną, prawda, czyli taką jakby odrzucającą, nie wiem, instytucje państwowe, takie w rodzaju Trybunału Konstytucyjnego, ale nikt nigdy nie mówił, że nie może, partie opozycyjne w Polsce nie mogą istnieć. Natomiast nie zdziwiłbym się, żeby jeżeli rzeczywiście by nastąpiła potem radykalizacja tej polityki, nie wiem, próby delegalizacji niektórych partii opozycyjnych i tak dalej w Polsce po to, pod hasłem obrony demokracji, a nie odejścia od demokracji.
Profesorze, bardzo panu dziękuję za
Dziękuję bardzo.